Siema, lecimy dalej z zakładaniem naszego imperium. Zobaczymy, jak pójdzie. Więc pierwsze, co muszę zrobić, to trash bag from hardware store muszę kupić. Przynajmniej takiego mam questa. Um, no i tyle, no muszę iść z buta niestety. Gdzie był hardware store? A, tutaj mogę iść chyba. Dobra, zobaczymy, czy tam będzie. A, tutaj mamy, dobra. Siema, ziomek. Daj mi trash bag. O, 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 pyk. To może więcej od razu kupię z pięć. Mamy to. Aha, i muszę wyrzucić te śmieci, które mam tam w koszu. Dobra, wróciłem na chatę. pięć. Pyk. Pakujemy. Bierzemy. I co mam z tym zrobić? Tutaj chyba, nie? Tyk. Tyk. Ciekawe, ile za to dostanę. Tyk. Tyk. O kurde, trzynaście dolków. No i najsik. List O G Kush for sale in the Product Manager app. Mm, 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 mm. Produkty? To? Tak. trzydzieści osiem dolków. Suggested price. O! O, z trzydzieści pięć. trzydzieści sześć. Dobra, git. Um, teraz jest afternoon. Dawaj od razu. Barbershop. Gdzie jest barbershop? Będzie miał zaznaczone? Tak, tutaj. Dobra, idziemy sprzedać. Czy to jest ten gościu? A, to on. Ile on chciał? Jedną sztukę. Czekaj, jak to było? Jedną. No daj mi jedną. Raz jeden potrzebuję, halo. O, fuck. Nie, nie zdążyłem. Gonią mnie. Co ja mam teraz zrobić? Nie. Ciekawe, czy ich zgubię. Tak, gubię ich, okej. Dobra. Nie wiem, czy biegną dalej za mną, czy nie. Jakoś do domu nie mogę wejść. Ja nie wiem, gdzie oni są nawet. Bo zgubiłem ich. O nie, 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 nie. Dobra, tutaj biegł. Dobra, mamy to. Ja muszę temu typowi to sprzedać. Jak ja mam to zrobić? On był tutaj.
Ja chcę jedną sztukę wziąć, ale nie mogę. Mogę dwie. O, dobra, jest jedna. Pyk. Mamy to. A, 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 dobra. Wiadomości. Mam jakieś inne wiadomości, czy nie? Trzy razy. Dawaj. Um, niech będzie night. Dobra, ktoś jeszcze? Coś tam pisał? To już mamy ogarnięte. To też. I to też. Dobra. Teraz muszę iść. Aha, muszę kupić rzeczy na kolejne miejsce. Jeśli na kolejne te. No, na kolejną roślinkę. No to na spokojnie. Najpierw sobie pójdę do sklepiku, tu mam za, za pięćdziesiąt minut. Także damy radę. Dobra, jestem w sklepiku. To potrzebuję. Cyk. No i tyle. I wracamy. Ty, a nasionko coś muszę kupić, czy nie? Soil. I coś jeszcze? Nie, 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 nie. Aha, nasionka nie kupię u niego, dobra. To wracamy na chatę. Chociaż nie, w sumie piętnaście minut. To poczekam tu chwilę i zaraz sobie to ogarniemy. Dobra, mamy to. To jest chyba ona, tak? Trzy sztuki. Trzy. Pyk. Dobra, no i essa. Dzięki. I teraz wracamy na chatę posa- postawić kolejny ten. Kolejną roślinkę. Tam jest potential customer i tutaj też. Jest to? Siema. Halo, halo, pogadamy? A nie mogę mu. Downtown region muszę odblokować. Dobra, no to idziemy na chatę w takim wypadku. A ty? Chcesz coś kupić? Ciekawego? O, cyk. trzydzieści osiem. No jest, dzięki gościu. Dobra, lecimy na chatę. Dobra, jestem na chacie. Dajemy to. A, tylko gdzie mam to postawić? To jest bardzo dobre pytanie. Nie mam za bardzo tutaj miejsca. Tutaj. Kurde, dobra, tu mogę. O, cyk. Trzy deale mam zrobić. No nie mam trzeciego na razie. Więc chyba muszę poczekać. Tu jest cały czas list. O, o, o. Dwa razy za siedemdziesiąt. No dobra. Deal. Mm, teraz. Front of the motel. Ty. To jest tutaj. Tak? Tak. Dawaj. To on?
E, ile? Dwie sztuki. Nie to. Cyk. No dobra, mamy to. Tyle gotowe. I musimy iść do telefoniku. No, zrobiłem kilka deali. Mm, mm, free sample. Muszę im dawać próbkę. Cheap room for sale. Czyli muszę zarobić osiemset dolków. To może nie być takie łatwe. Dobra, tu jest potential customer gdzieś. Albo powinien być, jego nie ma. Żeby mi nikt nie ukradł. No nie ma nikogo tutaj, a powinien być według mapy. Dobra, tam jest. Pójdźmy tam. To chyba ona. Siema, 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 ja mam coś dobrego. A to jest chłop. To nie. A tutaj? Siema, siema, siema. Też nic nie mogę, kurde. Nie mogę nikomu nic dać. Dziwne. Dobra, to chyba idę do spanka. I zobaczymy jutro. Tylko muszę zobaczyć, czy te roślinki wyrosły, czy nie. A, bo ja tu nic nie mam w ogóle. No to trzeba, kurde, zacząć sypać. Cyk. Czy ja mam nasionka jakieś? Ja nasionek nie mam chyba. Water. Skąd mam wziąć nasionka? Czekaj. Dawaj. O G Kush. Nie no, dwie sztuki na razie wezmę. Za godzinkę będzie, dobra. Za ten czas sobie jeszcze tutaj ogarniemy. Kolejne. I od razu będą dwa do zasadzenia. Najgorsze jest to, że ja tego nie ogarnąłem. I kurde. Nie mam już towaru, ani nie mam nasionek, więc nie będzie rosło. To jest najgorsze. Nie ma potential customerów żadnych. O, nie mam. Bardzo mi przykro, ale nie mam nic na razie. Więc czekam na paczkę. Nie wiem, czy mogę iść spać, jak poczekam na paczkę. Spróbujemy. Dawaj. Zarobiłem dwieście osiemdziesiąt siedem, dostałem sto osiemdziesiąt expa. O, mamy Street Rat dwa. Co mi to daje? Nie mam pojęcia. Dobra, gdzie? Pawn Shop. Gdzie to jest?
To nie będzie to przypadkiem? Czekajcie. Mm. Pawn Shop West Wall. Zobaczymy. Dobra, odbieramy paczkę. Dwa nasionka. Wracamy na chatę, żeby to zasiać. Jest potential customer. A free sample. I tak mam tylko jedną sztukę, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dobra, git. Mamy nowego customera. Idziemy siać. Jest motel, jest nasz pokoik. Od razu dwie sztuki naraz. Cyk. Rzucamy. Pyk, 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 pyk. Mamy jedno. I od razu drugie. Niech rosną dwie naraz. Oczywiście trzeba posprzątać. Cyk. Podlać. Pyk. Mamy jedno. Teraz drugie. No i co? No i muszę sobie rosnąć, bo bez tego nic nie zrobimy. Jest dwa procent dopiero. Także co? I co? Tyle.